Dzień dobry, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj bardzo serdecznie chciałabym Was zaprosić na super łatwy, super szybki, a zarazem bardzo, bardzo smaczny deser Mini Napoleon. Robi się go naprawdę bardzo szybko i jest przy tym bardzo smaczny. Jeśli spodoba Wam się to wideo, bardzo Was proszę, postawcie mi lajka, napiszcie mi komentarz. A teraz chodźmy i przygotujemy razem naszego mini Napoleona. Naszego mini Napoleona zacznijmy przygotowywać od ciasta. Biorę jedno ciasto francuskie, kroję sobie paseczki cieniutkie. Proszę się nie przejmować, że, czy to będą równe paseczki, czy nie. Tak po prostu kroimy sobie. Tak pocięte ciasto francuskie wkładamy do piekarnika i czekamy, aż nam się upiecze. Tak około piętnastu minut. Teraz przygotujemy sobie krem. Cztery żółtka mieszam dokładnie z cukrem. Następnie dodaję tu skrobię kukurydzianą. Wlewam około stu mililitrów mleka.
I mieszam do tej pory, aż pozbędę się grudek na gładką masę. Po dokładnym wymieszaniu skrobi kukurydzianej dolewam resztę mleka. Jeszcze raz dokładnie mieszam i będę przelewała to do garnuszka i będę gotowała krem. Ok, wystarczy. Krem będziemy gotowały na średnim ogniu, ciągle mieszając, żeby nam się nie przypaliło. Krem zaczyna nam gęstnieć i jak tylko zacznie się gotować, to tak dziesięć piętnaście sekund, żeby ta skrobia nam się tak super rozpuściła, żeby nie było jej czuć. Dosłownie piętnaście sekund jeszcze dajmy mu i będziemy wyłączać. Ok, wyłączam. Do gorącego kremu dodaję masło i jedno opakowanie cukru waniliowego i wszystko to razem mieszam, aż się nam masło i cukier rozpuści. W tym czasie, kiedy robiłyśmy nasz krem, upiekło się nasze ciasto francuskie. Takie fajne nam się porobiły kwadraciki. Proszę się tym nie przejmować, czy się rozpadną, czy nie. Zaraz powiem dlaczego. Dam im ostygnąć tak około pięciu do dziesięciu minut. I teraz tak. Bierzemy nasze ciasto francuskie, wrzucamy sobie tak troszeczkę i przykrywamy to kremem. Łyżką jedną. No może troszeczkę więcej. O tak, żeby nam się przykryło. I znowu układamy ciasto.
Spróbujcie tego deseru. Naprawdę polecam go bardzo mocno. Jest przepyszny. Ja go uwielbiam. I znowu łyżeczka kremu. I jeszcze raz. Ok, wystarczy. Tu będziemy sobie dekorować. Do tych końcówek z ciasta francuskiego dodaję łyżeczkę cukru pudru i rozdrabniam to na taką kruszonkę. Wszystko to robię na blaszce, po to, żeby nie brudzić więcej naczyń. O tak. Kruszymy to wszystko. Mi z tego ciasta francuskiego wyszło siedem szklaneczek. cztery szklanki po czterdzieści mililitrów, dwie szklaneczki po pięćdziesiąt i jedna duża. To będzie dla mnie siedemdziesiąt mililitrów. I teraz posypujemy sobie tym, tą kruszonką naszą. O tak.
I taki deserek można jeść od razu lub wstawić go do lodówki tak na około godzinkę, nie dłużej, tak żeby się wszystko przyjadło i wtedy będzie taki mięciutki. Nasz deser mini Napoleon już jest gotowy. Długo nie postoi, bo zaraz go pewnie zjemy. Um, dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną po raz kolejny. Życzę Wam smacznego i jestem pewna, że to Wam bardzo posmakuje. A teraz żegnam się z Wami i do następnego razu. Pa!